Hejka, hejka! Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam po raz kolejny grę Mahjong. Jest to gra dla mnie osobiście bardzo ciekawa, fantastyczna wręcz, że tak powiem. Jest logiczna, wiele tutaj po prostu tych kwadracików trzeba zbić na logikę. To nie jest tylko tak, że można przypadkowo zbić, przypuszczam, te pola, ponieważ dobrać odpowiednie pola czasami jest bardzo, bardzo trudno, ponieważ pod nimi, tuż poniżej, mogą kryć się potrzebne nam rzeczy do zbicia. Tutaj, jak widzicie, niby na pierwszy rzut oka wygląda to prawie, że jak jedna płaska płaszczyzna, ale no niestety tutaj pod tymi polami, jak widzicie, te takie schodki w różnych kolorach, kryją się inne pola. I pamiętajcie jedno, kiedy macie układ taki jak tutaj na przykład mam w pierwszej grze, kiedy tu macie identyczny znak, bądź tutaj, to teraz się nasuwa pytanie, które zbić. Powiem szczerze, powinno się zbić to tutaj. Dlaczego? Ponieważ odblokuje nam to automatycznie to kolejne pole. Tutaj niestety, kiedy zbijemy to pole, nie odblokuje nam nic, ponieważ ta tutaj trójka, która jest, ona jest niby nad tym polem po prostu, dlatego nie wymaga zbicia, żeby zbić tą trójkę, nie wymaga zbicia tej czwórki niby, która tutaj pisze. Ja może Wam to przedstawię na przykładzie. Żeby zbić tą czwórkę, nie trzeba zbić tej trójki wcześniej. Zobaczcie. I tutaj, żeby zbić teraz tą czwórkę, tu wymaga już właśnie opcja. No teraz już akurat po tym zbiciu otworzyło się nam pole, ale kiedy nie mamy po prostu takiego pola otwartego, warto zbić to pole, które już widzimy, ponieważ jest to duże ułatwienie dla nas, dla późniejszej gry. Dobra, no to zbijamy teraz. I teraz patrzymy się, czy kiedy zbijemy tą czwórkę, czy mamy tutaj kolejną opcję, żeby zbić. Czyli tutaj jest ten chłopek, czy tam kobieta, raczej kobieta chyba. Patrzymy się, czy jest tutaj gdzieś ostatnie pole wolne. No akurat nie ma. A tutaj przy tym polu, kiedy to zbijamy, patrzymy się, czy ten niby ptak jest tutaj jeszcze też do zbicia gdzieś. No niestety jesteśmy w takim położeniu, że oba pola po prostu są pojedyncze i w sumie jest bez różnicy, które zbijemy, no to jest raczej na chybił trafił. Tutaj, żeby dostać się do tego ptaka, no trzeba byłoby zbić te trzy pola. Tutaj też cztery pola, no nie wygląda to zbyt ciekawie. Tu niby dwa pola. No nic, okej, chybił trafił. Lecimy. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
No właśnie. I to jest taki moment, kiedy człowiek zastanawia się, gdzie jeszcze coś można zbić. Zapewne wy już dostrzegliście coś, ale możecie zawsze pisać w komentarzu, jeżeli macie jakąś opcję na to, jak te wszystkie pola zbić, macie jakiś patent, to fajnie byłoby, jakbyście pisali w komentarzu po prostu, jak to wszystko ułożyć tak, żeby było dobrze, żeby zbić te wszystkie pola. No ja tutaj metodą prób i błędów zbijam. Tutaj mam te czarne punkciki. Właśnie, tutaj będzie łatwiej to przedstawić jeszcze raz, ponieważ macie trzy te same kwadraciki do zbicia. I pytanie, które dwa zbijecie? Jeśli zbijecie ten pierwszy i ten, to pytanie, co jest na przykład z tą jedynką? Czy będziecie też na przykład ją w stanie zbić? Tutaj się okazuje, że niestety nie ma drugiego pola do tej jedynki, z którą ona by się połączyła. Dlatego zbicie tego pola nic nam tutaj akurat nie da. Jedyną opcją byłoby zbicie tutaj tego ciemnego pola. Dlaczego? Dlatego, że automatycznie przy tych dwóch zbiciach to kółko zbije się automatycznie z tym. Czyli już mamy większe tutaj możliwości, aby tych pól było jak najmniej. Czyli te czarne pola, tutaj te dwa kółka i tutaj z tego górnego automatycznie ta dwójka z tym pójdzie. I już jest tych pól mniej. To jest bardzo ważne przy takim zbijaniu, żeby nie zbijać też bezmyślnie. Jeżeli zbicie dwóch kwadratów umożliwi nam dojście i zbicie do pozostałych kwadratów, no to oczywiście należy tę opcję wybrać tutaj. Bez sensu byłoby zbijać coś, co nie moglibyśmy zbić później.
Aczkolwiek nawet i takie zbijanie właśnie nie daje nam żadnej gwarancji na taką wygraną. To jest tylko ułatwienie dla nas. No ale no cóż, kierujemy się intuicją. Być może ona nam pomoże. Ale jeśli macie naprawdę jakiś patent na to wszystko, na to jak to wszystko zbić, no to piszcie w komentarzach. Chętnie komentarze czytam, tak więc będzie mi bardzo miło. No i patrzymy, co my tutaj mamy jeszcze do zbicia. Tutaj tej piątki nie ma. A, tu jest ta niby jedynka. Tutaj już pomału nam się odblokowują te pola. O, super. Mamy tutaj już te pola odblokowane. Teraz będzie to sporym ułatwieniem. Tutaj jest chyba trójka z tego co kojarzę. Tutaj w tym miejscu. No to zobaczmy, co my tutaj mamy do zbicia jeszcze. Tu jest szóstka, siódemka. A, tu jest siódemka. No fajnie. Tu jest szóstka. Tutaj mamy W. Czwórka, piątka. Nie mamy. Kwiatka też nie. A, tu jest czwórka przecież. Dobra. Tutaj mamy ósemkę.
Tutaj raczej nie ma tego. Tej jedynki. No nic. Po kolei. Tutaj tego kwadraciku tutaj nie widzę. Kolejny. Też go nie ma. Tutaj tę kobietę też nie ma. Też jej tutaj nie ma. Nie widać jej. Tego też nie. Tutaj jest przyblokowane. Co tutaj jeszcze jest do zbicia? S. Gdzie jest S? Też nie ma. No ciekawe, że mi nie pikło. Że już wszystkie wyczerpałam możliwości. A, dwójka, tu jest. A, no tak, kurde. Ostatnie pole. I no, ale się udało zbić w każdym razie. No i co? No i koniec właśnie. Na tym ta gra polega. Długo się gra, a koniec wychodzi jeszcze szybciej niż by człowiek się mógł spodziewać. No co zrobić? Gramy dalej, nie poddajemy się. Zobaczymy. Może teraz uda nam się zbić więcej tych pól. Nie jest to łatwe, ale jest bardzo przyjemna ta gra. Zobaczymy, może tu będzie większe szczęście. Tak się zastanawiam, czy tutaj jest kwestia ułożenia samych w sobie tych pól, czy może kwestia jakiejś specjalnej technologii zbicia tych kwadratów. Nie mam pojęcia, naprawdę. Jeśli wiecie, to piszcie. Ciężko tutaj po prostu sprawdzić i oszacować to. No tutaj też w sumie idzie troszkę szybciej. Idzie niby, może nie tak, że łatwiej, ale też trzeba się skoncentrować na tym, gdzie te pola się znajdują.
A tutaj mamy te niebieskie. O, tutaj mamy tą babeczkę z tą. Już się nam odsłoniły te cztery główne pola. Tutaj mamy dalej to ojej, tu będzie bardzo ciężko dojść do tych pól, ponieważ tutaj, żeby zbić ten ciemny kwadracik, będę musiała zbić z tym. Chyba że tu jeszcze pod tymi się znajdzie jeszcze jeden taki, bo tak to musiałabym od lewej strony przejść na prawą, żeby to móc zbić, więc może nie być ciekawie. No ale zobaczmy. Tutaj mamy 2, 3, 4 otwarte. Tutaj tego niebieskiego nie ma. Dwójka. Jest tutaj gdzieś dwójka. A tutaj mamy kolejne. No proszę, jak to szybko idzie. No naprawdę, jestem pod wrażeniem. Niesamowite. No nic, gramy. Nie poddajemy się. Sprawdźmy. Kurczę, no za którymś razem trzeba w końcu zbić te pola. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj jeszcze jest siódemka. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest W. O, tutaj fajnie, bo mi odblokuje.
No, idzie to nawet dość dobrze, żeby nie zapeszać. A i teraz którą dwójkę zbić? Tą tutaj zaznaczoną z tą dolną, czy tutaj z tą po lewej stronie? I teraz tak, tu mamy dwójkę. No i tak, tą dwójkę bym mogła z tym zbić. To mi odsłoni trójkę. Trójki już nie zbiję z niczym, bo przysłonięte jest wszystko. A tutaj z tą, no tego pola już w ogóle nie zbiję. Z niczym. A im mniej pól, tym lepiej. No to zaczynamy zbijanie. Dobra. To mi poodsłaniało? O, dobrze, że te czwórki w końcu zlikwidowałam teraz. Dzięki temu mi odsłoniło te pola. Tutaj mamy kolejne. Tutaj fajnie, bo tą piramidkę sobie w końcu zniwelujemy. O właśnie, super się ułożyło. A, tutaj mamy dwójeczkę i tu mamy też dwójeczkę, fajnie. No, jesteśmy w sumie coraz bliżej końca. Może jednak jest jakaś szansa, żeby to ułożyć. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest.
Tu mamy trójkę zablokowaną. Tutaj jest N, a tu jest wolna. No i tak szczerze moglibyście doradzić, gdzie tutaj w ogóle można zbić kolejne pola. Przecież tej kobietki tutaj nie ma. Jedynki, ona jest zblokowana, ta jedna tutaj. Też nie ma. Tutaj ta piątka. No też nie widać. A, tu mamy E. Fajnie. Tu mamy E, czyli odblokowało nam dziewiątkę. Piąteczka. Tu tutaj jedynka, trójka. Tutaj te babeczki. Czwórka. Ósemka. Co my tu jeszcze mamy? Kwiaty. Aha, zaraz, szóstka. I teraz pytanie, z którą szóstką zbiję? Jak zbiję tą, to nie da mi tutaj kompletnie nic, ponieważ nie zbiję piątki. A jeśli zbiję z tą szóstką poniżej, automatycznie mi odblokuje piątkę, dzięki czemu będę mogła ją zbić wtedy z tą piątką od lewej strony, bo od lewej jest ona otwarta, jest zablokowana tylko z prawej strony. Czyli oczywiste. Tutaj robimy coś takiego. Tu mamy kolejne pole. No, wygląda to dość ciekawie. Coraz więcej się odsłania. No zobaczmy.
No, naprawdę. Bardzo fajnie to wygląda. Żeby nie powiedzieć, że idealnie. Ach, jednak, no tak, do przewidzenia było, zobaczcie. No jak zbiję tą jedynkę tutaj z tą jedynką, to nie zbiję tego kółka, ponieważ ono jest pod spodem, jest przyblokowane właśnie tym kółkiem. To jest takie przykre tutaj w tym wszystkim. No ostatnie dwa pola do zbicia są to akurat kółka. No nic, no. Trzeba się jakoś z tym pogodzić. No smutne jest to po prostu, no. Nie da się ukryć. Nie da się ukryć, że faktycznie, no. No nic, zobaczmy. Jeszcze raz. Może nawet nie ostatni. Zobaczmy. Musi być jakiś sposób na to. Kurczę, no tutaj mam tą literkę C przyblokowaną po prostu też przez literkę C. Niełatwo będzie to zbić. Tutaj od razu odblokuję sobie tą prawą stronę. Aha, tutaj dwójka. To pytanie, co będzie lepiej zbić. Zróbmy tak, anulujmy to i te dwójki sobie zbijemy. Teraz możemy sobie zbić N, te kolorowe, tą babeczkę.
No tak, tutaj mam zblokowaną prawą stronę. Nie widzę. A, tu jest. U góry mam te pionowe pałeczki. No, ciekawe. O, odsłoniło się. No proszę, jeszcze jedno. Odsłoniło się. Bardzo fajnie. Mam teraz to uwolnione, ale czy daje mi to dużo? Tu mam jedno do zbicia. Tutaj tego nie mam już. Tej szóstki. A, tu na szczęście mam tą literkę C. Dzięki czemu tą kolumnę sobie tutaj w końcu zniweluję. Ładnie się to poukładało teraz. Tutaj jak widzicie tego kwiatka w tym miejscu i tu niby u góry jako literka F. Ja tylko zaznaczę, że to nie są identyczne kwiaty. Proszę zobaczyć, tutaj nawet jak nacisnę i będę chciała z tym połączyć, to niestety nic mi to nie da, ponieważ to są dwa różne kwiaty. A tutaj mamy literkę W, którą założyłam w międzyczasie. No jednak, no jednak. Co tutaj dużo mówić, moi kochani. Jak widzicie, nie jest to zbyt proste. Tak więc naprawdę, jeśli znacie cokolwiek, co umożliwiłoby mi po prostu przejście tego wszystkiego, bardzo proszę o wszelkie komentarze, łapka w górę, jeśli Wam się to podoba. Oczywiście subskrybujcie, ustawcie dzwoneczek, aby poinformowało Was, kiedy po prostu będę miała nowy film. No i moi kochani, oczywiście do następnego razu. Trzymajcie się zdrowo.